Na samym wstępie chciałem bardzo przeprosić, zapomniałem odpalić kamery, gdy nagrywałem ten odcinek, także napisz w komentarzu kamerka RIP, a ja przypnę ci serduszko. No niestety, odcinek bez kamerki. Halo, halo, witam bardzo serdecznie, ja jestem hajtv i to jest kolejny odcinek 1 vs 1 z widzem o prezent. Oczywiście, otwieram lobby, pierwsza osoba, która wbija do mojego lobby, gra ze mną 1 vs 1 o prezencik. Przypominam, dodaję wszystkich do znajomych, którzy mają wpisany kod Marzenki, Maris Ety, dają potwierdź, zostawiają łapkę w górę pod streamem, subskrybują kanał mój i Marzenki, Marzenki kanał macie w opisie, ja was dodaję do znajomych, nie ma problemu. Przypominam, jeżeli chciałbyś wygrać coś ze sklepu, napisz jakiś bardzo miły komentarzyk pod tym właśnie materiałem i spełniaj poprzednie warunki, czyli łapka w górę, sub na kanale i dzwoneczek. Ja już nie przedłużam, otwieram lobby prywatne, publiczne. Let's go, zobaczymy, kogo trafimy. Czy jakiegoś tryharda, czy jakiegoś cienkiego pulka. Nie, żartuję. Okej, otworzyłem. 5, 4, 3, 2, 1, hop, zamykamy. Wydaje mi się, że Cardi był pierwszy. Halo, halo, dzień dobry. Dzień dobry, witam graczy.
Siema.
Halo, halo.
Panowie, kto był pierwszy? Cardi czy Peppa?
Nie wiem, u mnie się pierwszy ja pokazałem i później on.
U mnie tak samo.
A u ciebie, Cardi, kto był pierwszy?
No u mnie tak samo ja.
Czyli Peppa?
Nie no, u mnie tak samo ja.
Aha.
No tak chyba zawsze, tak nie.
A macie emotkę papier, kamień, nożyce?
Ja chyba mam.
Ja nie.
Dobra, to ja nie wiem, kto był pierwszy, ale zróbmy tak. Którego mam urodziny? Podpowiadam luty.
O Boże, 15.
Cardi?
14. 14.
Nie? Dobra, Peppa teraz pierwszy.
17.
Cardi?
20.
Nie, teraz Cardi pierwszy.
22.
Peppa?
23.
Teraz Peppa pierwszy.
Nie wiem, 7.
Cardi?
Nie wiem, 8.
Dobra, ostatni raz, ostatni raz. Jedna osoba była już najbliżej. I ostatnia szansa. Peppa?
12.
Cardi?
9.
Nie, Peppa był najbliżej, powiedział 23, ale urodziłem się 24. Więc Cardi, sorry byku, ale tutaj w ramach najbliższego strzału. Poszedł, nawet się nie pożegnał. Dobra, Peppa, siema Peppa.
Siema.
Dawaj kreatywny, gramy 1 vs 1 o prezencik. Mam spoconego skina Dynamo, więc no już 100% przegrałeś, nie?
Oko.
Nie masz szans.
No, wiem, wiem.
No to chłopie, zmiażdżę cię. Mam takiego spoconego skina, że nie ma szans. Dobra, jesteśmy już na świecie kreatywnym. Jest ze mną, tak widzieliście, w lobby Peppa. Siema Peppa.
Siema.
Powiedz mi Peppa, od którego sezonu grasz w Fortnite'a i czy były jakieś osiągnięcia, czy jesteś tryhardem?
No, gram od połowy drugiego sezonu. Miałem też dwa sezony przerwy od Fortnite'a. Chyba siódmy, ósmy. Osiągnięcia jakieś większe to nie wiem, 80 parę punktów miałem na Winter Royale. Jeszcze miałem na starym koncie ten, no jak to się nazywa?
Ty no nie wiem.
No dostałem się do tego World Cupa jakby półfinały, o.
Aha. No i teraz masz tego nowego skina, stary, z tego turnieju na Azji i Oceanii.
No, turnieju. Tak.
Ciężko go było wbić, czy nie?
Znaczy nie, bo po prostu ja miałem w ogóle więcej punktów za kile niż za ten, za placement.
Aha, dobra. Dobra, nie ma co przedłużać, zaczynamy.
No ale nie było jakoś trudno.
Tutaj na samym wstępie chciałbym podziękować Karolinie za tego pięknego skina z Dynamo. Kto napisze w komentarzu dziękuję, przypnę mu serduszko. My tutaj z Peppą zaczynamy 1 vs 1 o prezencik. Gramy do 5, jedna rampa do przodu i kręcimy 90, się klepiemy. Uwaga, 3, 2, 1, hopa.
Dobra, spoko.
Kurde, ja powiem ci, że... O Jezu, mogłem zagrać ten turniej na Azji, ale jakoś... No nie wiem, nie tyle co mi się nie chciało, tylko też jakoś live'a mieliśmy z Marzenką. I tak jakoś... Dobra, dostaję takiego śmiesznego gonga. Dobra, spocone Dynamo jedzie z tematem. Jestem cienki bolek. Oj, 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 oj. Wkurza mnie to, że się kończy to ammo. Ja pierdzielę, już miałbym cię.
Wszystko trzeba przeładować.
A! Aj, myślałem, że jesteś po drugiej stronie. Dobra, 1-0 dla Pepy. Dobra, mamy 1-0 dla Pepy.
Gotowe.
Let's go. Dobra, Pepa, odpalam monitor. Dobra, to dużo nie pomogło. Jak ja się sam siebie zabudowuję. Come on, come on, bro, come on, bro.
Dobra, Pepa. Nadchodzi taki moment, gdzie trzeba się skupić i wygrać meczyk. 3, 4, hopa. Trzeba pomyśleć, nie robić głupich błędów. I jedziemy z tematem. Zaraz się Pepa tutaj zestresuje, jak przegra pierwszą, drugą rundę. Tutaj zacznie się dygać już mnie. Tylko najpierw trzeba wygrać, żeby mieć przewagę mentalną i fizyczną.
No na sam dół spadłem.
Dobra, schodzę, schodzę, schodzę. U mnie jeszcze leci. Dobra, nie ma. 3, 4, hop. Dobra, pocimy się. Dobra.
No było blisko.
Dobra. Oj.
O, czekaj, odwróć się jeszcze raz.
Spoko, spoko, spoko. Ja się odrodzę, nie ma problemu. 3-0.
Może w końcu coś wygrasz.
O nie! Muszę zagrać tutaj moją taktyką żółwia. Dostałeś?
Nie. Myślałem, że tam nie masz schodów stawić.
Ach, dobra, dobra. 3-1. Dobra, 3-1, let's go. Dobra, teraz rączki zaczną się pocić. Spamuj hajtv, bo to najlepiej tylko potrafisz. Spamuj, spamuj. Jak wyleciał przez schody. Dobra, dobra, ale dostał gonga. Już nie ma kevlaru, chyba ma tam z 50 HP.
No prawie.
Oh my god. <laughs> Jak?
Tak?
Uwaga, 3, 4, hop. Pa, jak się trzyma, skubaniec. Bardzo. Tak się mega budujesz, że nie mam możliwości nawet oddania strzałów w twój kierunek. Ja pierdzielę, co za chłop. Jak się buduje fajnie. Nie mam ruchu, stary, żeby normalnie strzelić w ciebie. No bez kitu.
A, to chyba rip już.
No jasne, zaraz mi dasz pompę za 200 i będzie.
A ja jestem na strzała. Spema na 3 chyba.
No. Ja muszę przyspamować. Tak to bym zszedł, jakby był taki równy wynik. Ale tak to nie zejdę, nie ma bata. Ty nie da się budować wyżej, schodzimy na dół.
O, dobra. O, to dobrze.
<laughs> Przejmiemy HG i będzie łatwo, co?
Teraz <laughs> no. Ja spróbuję.
Jest 4-1, tak?
A.
Okej. Dobra, mój plan jest jeden. Przejęcie HG i prucie z góry.
No, to tak masz największe szanse.
No, 3-4 hop.
Bo nie mam co zrobić.
Ta, a masz takiego loa.
Co? Dobra. 4-2, let's go. Ty fajnie tak budujesz, bo stary, nie mam kompletnie ruchu, abym mógł w jakikolwiek sposób normalnie, legalnie do ciebie strzelić. 4-3. Czy tutaj comeback? 4 hop. Pompa mi. Dobra. Pepa był lepszy. No lepszy, no lepszy. Udało mi się kilka rund tam ugrać, ale to bardziej leciałem na farcie i na spamie i na high grancie. No ale Pepa lepszy, widać tego skina z turnieju. Ja myślałem, że jak będę miał Dynamo, to będę wszystko wygrywał, a jednak moje marzenia są nieprawdziwe. Dobra, Pepa, także wygrałeś. Będziesz mógł sobie odebrać skinsona jakiegoś, albo jakąś emotkę, czy tam co tam będziesz chciał. Ja ci, Pepa, dziękuję za odcinek, zniszczyłeś moje marzenia, zniszczyłeś mój cały dzień.
Dzięki.
Teraz będę płakał w poduszkę.
Przepraszam.
Także widzowie, dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, możecie mnie dodać za darmo do znajomych. Trzeba napisać w komentarzu swój nick z Fortnite'a, mieć łapeczkę w górę, suba na kanale i dzwoneczek i ja cię zaakceptuję. I otwieram lobby. Pierwsza osoba, która wbije do mojego lobby, gra ze mną 1 versus 1. Także tyle. Dziękuję każdemu za oglądanie, trzymajcie się, hejo!